Piłkarskie pożegnanie naszej reprezentacji z Mistrzostwami Europy, ostateczne rozstrzygnięcia w naszej grupie i niezwykle ciekawa sytuacja w grupie C. Zapraszam na podsumowanie wtorku na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dzień na mistrzostwach rozpoczęliśmy od rozstrzygnięć w grupie D, polskiej grupie, czyli spotkania między Polską a Francją i Austrią a Holandią.
Na koniec naszej przygody z Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery remisujemy z Francuzami jeden do jednego, ale czy to był mecz, po którym powiemy, ale świetnie zagrała reprezentacja Polski? No raczej nie. Raczej powiemy fajnie, że zdobyli ten punkcik. Dwie bramki po rzutach karnych. Kylian Mbappe dostał tą szansę w prezencie od Kuby Kiwiora, który na skraju pola karnego faulował Ousmana Dembele. Precyzyjnym strzałem wykorzystał tą jedenastkę, a świetnie wyglądający w tym meczu Łukasz Skorupski nie wyczuł intencji Francuza. My z kolei otrzymaliśmy jedenastkę po faulu, błędzie nikogo innego, tylko Upamecano, który w tym sezonie już niejedną wpadkę zaliczył. Robert Lewandowski karnego nie wykorzystał. Wyczuł go świetnie Mike Maignan. Samo uderzenie było po prostu nie najlepszej jakości, ale miał szczęście, bo ten rzut karny został powtórzony z racji na to, że zbyt szybko do interwencji wyszedł francuski golkiper, no i już przy powtórce udało się naszemu kapitanowi zapakować piłkę do bramki. Remis, który nam nic nie daje, poza tym, że no, lepiej mieć jeden punkt w grupie niż zero. A Francuzi za to kończą na drugim miejscu, bo pierwsze miejsce w naszej grupie zajmują Austriacy, którzy pokonali Holendrów trzy do dwóch. To było znacznie ciekawsze spotkanie niż to między Polską a Francją. Tutaj emocje mieliśmy na przestrzeni całych dziewięćdziesięciu minut, a zaczęło się od bramki samobójczej Malena. Jak to się mówi, napastnik we własnym polu karnym jest zagrożeniem, ale dla własnej drużyny. I tak też było w tej sytuacji. Prass dograł piłkę w środek pola karnego, a tam próbujący interweniować Malen wbił futbolówkę do własnej bramki. Austriacy mocno przycisnęli Holendrów. Ci do głosu dopiero zaczęli dochodzić w końcówce pierwszej części spotkania, ale nie udało im się przed gwizdkiem zdobyć bramki. Jednak no chyba lepiej rozpocząć drugiej części spotkania nie można niż Holendrzy już na start w czterdziestej siódmej minucie. Gola zdobył Gakpo, który otrzymał podanie od Xaviego Simonsa, który pojawił się w trzydziestej piątej minucie na murawie i precyzyjnym strzałem zawodnik Liverpoolu umieścił piłkę w bramce Austriaków. Na odpowiedź długo czekać nie musieliśmy, bo w pięćdziesiątej dziewiątej minucie Austriacy znowu byli na prowadzeniu. Grillitsch dośrodkował piłkę w pole karne, tam Schmidt wykończył tą akcję strzałem głową. Piłkę koniec końców wbił do bramki De Vrij, ale z racji, że po strzale Schmidta futbolówka i tak zmierzała w światło bramki, to właśnie Austriakowi zapisano na konto tego gola. siedemdziesiąta piąta minuta i znowu mamy remis. Asystę zaliczył złoty zmiennik, czyli Weghorst, który dograł piłkę głową do Depaya, a ten zapakował futbolówkę do bramki. Długo Holendrzy z remisu się nie nacieszyli, bo już w osiemdziesiątej minucie bramkę zdobył Sabitzer. Otrzymał podanie od Baumgartnera i potężnym uderzeniem umieścił piłkę w górnym rogu bramki Holendrów. Po tym straconym golu Holendrzy nie byli już w stanie odpowiedzieć kolejną bramką i tym sposobem Austriacy wygrywają naszą grupę. Francuzi są na drugim miejscu, Holendrzy na trzecim, ale też wyjdą ze swoimi czterema punktami, a Polacy kończą swoją przygodę z jednym punktem. I tak jak często pytacie o czarnego konia turnieju, to myślę, że Austriacy świetnie wpisują się właśnie w tą definicję, bo są niezwykle dobrze zorganizowaną ekipą i pewnie jeszcze nie jednemu rywalowi sprawią trudności na tym turnieju. A wy jak myślicie, jak daleko na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery zajdzie reprezentacja Austrii?
Następnie o godzinie dwudziestej pierwszej zaczęły się spotkania drużyn z grupy C. Anglia kontra Słowenia i Dania kontra Serbia.
W ostatniej kolejce grupy C dwa bezbramkowe remisy, czyli dokładnie te rezultaty, które typowałem na wczorajszym live'ie pomeczowym. Anglicy, na których wszyscy narzekają, zresztą słusznie, wygrywają grupę C, na drugim miejscu Dania, na trzecim Słowenia, a na ostatnim Serbia. Dlaczego Dania jest na drugim, a Słowenia na trzecim? Dania ma drugie miejsce w grupie, a Słowenia trzecie, dlatego że Duńczycy zajęli wyższe miejsce w eliminacjach do Mistrzostw Europy. Tak, dobrze słyszycie, nie na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, tylko w eliminacjach. Sytuacja niebywała, bo Duńczycy i Słoweńcy w grupie C zdobyli dokładnie po trzy punkty, w meczu bezpośrednim mieli remis, mają dokładnie taki sam bilans bramkowy, zdobyli i stracili dokładnie tyle samo bramek i co jeszcze ciekawsze, otrzymali dokładnie tyle samo żółtych kartek. Dlatego o miejscu w grupie decydowała lokata z eliminacji do Mistrzostw Europy, a w tych zarówno Duńczycy, jak i Słoweńcy byli też w tej samej grupie eliminacyjnej i co więcej, zdobyli dokładnie tyle samo punktów. Ale pierwsze miejsce w eliminacjach zajęła Dania, bo w bezpośrednich spotkaniach ze Słoweńcami jeden mecz wygrała, a drugi zremisowała. No kto by się spodziewał, że o tym, czy będziesz miał zagwarantowany udział w fazie pucharowej, będzie decydowało miejsce w eliminacjach do turnieju mistrzowskiego. Natomiast przechodząc do samych spotkań, Anglicy oczywiście zdominowali posiadaniem piłki. W tym spotkaniu mieli je na poziomie siedemdziesiąt jeden procent. Ale co z tego, jak za wiele to nie dało? Zdobyli nawet bramkę w pierwszej połowie, konkretnie rzecz ujmując w dwudziestej minucie. Bukayo Saka trafił do bramki, ale podający do niego Foden był na spalonym, więc Ta bramka oczywiście nie mogła być zaliczona. Parafrazując powiedzenie Jose Mourinho, Anglicy mogą zabrać piłkę do domu, ale punkt zabiera również Słowenia. Pozytywnym momentem w tym spotkaniu było również pojawienie się na murawie Josipa Ilicicia, którego niezwykle miło było zobaczyć na turnieju mistrzowskim po tych wszystkich problemach, które go dotknęły. Duńczycy z Serbami też podzielili się punktami, ale zadowoleni z tego faktu mogą być jedynie pierwsi, bo w dalszym ciągu będą grali na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Serbowie z Mistrzostwami Europy już się żegnają. Nie było to za rewelacyjne widowisko do oglądania i zarówno jedni, jak i drudzy zdobyli po bramce, która nie została uznana. Duńczycy umieścili piłkę w zasadzie bezpośrednio z rzutu rożnego, tu konkretnie Eriksen, ale Wind przeszkadzał serbskiemu bramkarzowi w interwencji, więc gol ten nie został zaliczony. Serbowie z kolei zostali złapani na spalonym, więc też siłą rzeczy bramka nie mogła być zaliczona. Wprowadzali na boisko swoje kolejne armaty, ale na zdobyte gole się to nie przełożyło. I tym oto sposobem z grupy C wyszły wszystkie drużyny poza Serbią. Anglicy z pierwszego miejsca, Duńczycy z drugiego, a Słoweńcy z trzeciego.
Teraz już wiesz, co się wydarzyło we wtorek na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, nawet jeśli nie oglądałeś ani jednego spotkania.